Mam na imię Zofia i mam sześćdziesiąt lat. Niedawno dowiedziałam się o moich poważnych problemach zdrowotnych. Wszystko dobrze się skończyło, ale czuję się tak, jakbym otrzymała jakąś nową szansę w życiu. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie będę żyć wiecznie. A kto, jeśli mnie zabraknie, zaopiekuje się moją rodziną? Zadbałam o to jeszcze za życia. Wykupiłam ubezpieczenie na życie w Polisa kropka de. Ubezpieczenie na życie w Polisa kropka de zabezpiecza nie tylko twoją przyszłość twojej rodziny tutaj i w Polsce, ale pozwala także zapłacić też za twój pogrzeb. Możesz też te dziesięć tysięcy euro przeznaczyć na prezent dla wnuków, dać dzieciom. Zresztą od ciebie zależy, komu przekażesz te pieniądze.